Witajcie, mam na imię Dave.
Hello, this is Dave. Today I want to talk about what I consider to be the biggest lie around.
Chciałbym opowiedzieć o czymś, co uważam za największe kłamstwo świata.
It's a subject I've been looking at for the last 6 months, and I've been pretty hesitant to talk about it because, well, it's a really controversial subject.
Temat badałem przez jakieś 6 miesięcy. Byłem ostrożny, poruszając ten temat, bo to bardzo kontrowersyjna sprawa.
Now, I stumbled across this completely by accident.
Natknąłem się na to zupełnie przez przypadek.
I was researching something on a totally unrelated topic and happened to see an intriguing sounding video.
Szukałem czegoś na tematy mało związane z treścią tego filmu. Rzuciło mi się w oczy nagranie o kontrowersyjnym tytule.
So I clicked on it, but the subject was so preposterous that I was just about to turn it off when it happened to say something that piqued my interest.
Kliknąłem więc, ale wydawało mi się to niedorzeczne. Miałem zaraz je wyłączyć. Było jednak coś, co przykuło moją uwagę.
So I watched the video completely to the end.
Obejrzałem więc je do końca. I pod koniec miałem w głowie kilka pytań.
And by the end of it, I had questions.
I to dość poważnych pytań.
I had some serious questions.
Chciałem was więc prosić, oglądajcie to z dystansem i otwartą głową, bo to bardzo, bardzo kontrowersyjne i trudne światopoglądowo.
So I'm going to ask you to be open-minded about this. This is very, very controversial and difficult to get your head round. So just bear with this and keep an open mind.
Pamiętajcie więc o tym. Zachowując otwarty umysł. Aby udowodnić prawdę,
So, in order to determine the truth, I'm going to be using a few principles here.
posłużę się kilkoma regułami.
The first of which is the scientific method, something that the scientific community doesn't seem to use these days.
Pierwszą z nich jest metoda naukowa. Na ironię rzadko używana przez naukowców w naszych czasach.
But the scientific method is where a theory or opinion is put forward that matches what we observe.
Polega na poszukiwaniu odpowiedzi na pytania powstałe w wyniku obserwacji.
But if something comes along that contradicts those observations, then the theory must be discarded.
Kiedy pojawi się coś, co zaprzecza obserwacjom, teoria musi zostać uznana za błędną.
The second principle, simply, the simplest explanation tends to be the truth.
Druga reguła, najprostsza z możliwych odpowiedzi jest najbardziej prawdopodobna.
The third principle I'm going to be using is from Sherlock Holmes.
Trzecia teoria, której użyję, pochodzi od Sherlocka Holmesa. Kiedy to, co niemożliwe, zostało wykluczone, cokolwiek pozostało, jakkolwiek nieprawdopodobne, musi być prawdą.
When the impossible has been eliminated, whatever is left, however improbable, must be the truth. I'm also going to have to accept a couple of things.
Wreszcie musimy przyjąć kilka założeń.
The first of which is what I call the ant's perspective.
Pierwszą z nich nazywam perspektywą mrówki.
If you imagine an ant walking across a runway, and all of a sudden a jumbo jet lands next to it, the ant's probably going to say, what the hell was that?
Wyobraźmy sobie mrówkę idącą przez lotnisko. Obok niej ląduje odrzutowiec. Mrówka mogłaby pomyśleć, co to było, ale nie ma szans, żeby mrówka kiedykolwiek doszła, co przed chwilą miało miejsce.
But there is no way that the ant can ever figure out what just happened to it. It's just beyond the ant's ability to comprehend.
To poza jej zdolności pojmowania świata.
So we have to accept that there may be things that are way beyond the human mind's ability to comprehend.
Musimy się więc pogodzić z faktem, że istnieją rzeczy, których nie pojmiemy.
The other thing we have to accept is how easily our minds, once they've been programmed or given a world view, how easily those minds can be fooled.
Kolejną rzeczą, którą powinniśmy zaakceptować, to fakt, że umysł raz zaprogramowany, przekonany do czegoś, łatwo jest oszukać.
You started watching that video with a certain worldview.
Zaczynamy oglądać film, mając pewne wyobrażenia.
After all, you know what a room looks like.
Widzimy, jak wygląda pokój.
But those preconceptions caused you to ignore some of the subtle cues that were giving the game away, such as the black rectangle underneath the chair, or the difference in colour between the cups, or even the strange angles of the picture on the wall.
Przez te wyobrażenia zignorowałeś znaki świadczące, że coś jest nie tak. Takie jak czarny prostokąt pod fotelem, albo różne kolory filiżanek, albo kąt, pod jakim nachylony jest obrazek.
You believed the visual lie because your worldview was so powerful that it blinded you to any evidence that contradicted it.
Dałeś się zwieść iluzji, wierząc, że twój pogląd na świat jest bezbłędny. Przez to nie zauważyłeś dowodów przeczących mu.
The other thing I'd like to mention at this point is how easily we can be fooled by two-dimensional imagery.
Chciałbym też zauważyć, jak łatwo zawierzamy dwuwymiarowym obrazkom. Jesteśmy nauczeni nie mieć wątpliwości, kiedy widzimy ilustrację czegoś.
We've been trained and conditioned to suspend disbelief when we see certain two-dimensional imagery, such as photographs.
Takie jak na przykład fotografię.
You know, a photograph is not reality.
Fotografia nie jest rzeczywistością.
It's a photograph.
Jest fotografią, a fotografię łatwo sfabrykować.
And photographs can be altered and manipulated. Video is not reality.
Film nie jest rzeczywistością. A oto przykład.
And here's some examples of that.
Wyglądało na całkiem niezłe odwzorowanie rzeczywistości.
Pretty realistic stuff.
Chodzi o to, żeby nie wierzyć z automatu w dwuwymiarowe odzwierciedlenia rzeczywistości, często forsowane przez media masowego przekazu.
Point is, you can't automatically trust any two-dimensional imagery or media that's presented to you by the establishment. So let's get down to it then, shall we?
Przejdźmy więc do sedna sprawy. Te informacje są powszechnie uważane za prawdziwe.
This is apparently the truth of our world.
Żyjemy na sferycznej planecie zwanej Ziemia, obracającej się z prędkością tysięcy kilometrów na godzinę.
We live on a spherical planet called Earth, spinning at 1,000 miles an hour on a 23